Z nami jest Adam Nowicki, który jest kandydatem na nowego rekordzistę Polski. Adam, czujesz się takim kandydatem?
Nie fokusuję się na to, żeby bić kogoś rekordy. Fokusuję się na tym, żeby przede wszystkim bić swoje. A czy doda rekord Polski, to będę się cieszył podwójnie. No i będę pewnie świętował podwójnie, tak? Więc jestem dobrze przygotowany. Mam nadzieję, że w 100% zdrowy. No i będę robił wszystko, żeby pobiec jak najlepiej.
W materiałach takich dla dziennikarzy od organizatora ty jesteś wymieniany jako jeden właśnie z kandydatów do bicia rekordu krajowego. Tu jest chyba wymienionych z 30 albo 40 osób, patrząc na stawkę kobiet i mężczyzn, więc liczę na to, że organizatorzy dobrze wyczuwają. Za tobą są przygotowania, które chyba bardzo dobrze znasz, czyli Albuquerque i Monte Gordo. Rozmawialiśmy rok i 2 lata temu przed Sewillą, że ty to znasz, ty wiesz, jak się przygotować w tych miejscach. Jak przebiegały te przygotowania?
Przygotowania w Albuquerque przebiegły po mojej myśli. Ja zresztą całe swoje przygotowania wrzucałem na Stravie, można było to śledzić. Też byłem dość aktywny w mediach, więc opowiadałem, co robiłem, jak robiłem i co miałem na celu. Uważam, że bardzo dobry czas, bardzo dobrze przepracowany czas. Ja też jestem osobą, która wierzy w ten trening przede wszystkim, to mnie najbardziej napędza, najbardziej motywuje. Laktat był niższy niż to zwykle bywa, prędkości były szybsze niż zwykle tam biegałem, więc jestem po prostu optymistycznie nastawiony. No, to jest maraton i przede wszystkim trzeba mieć pokorę i trzeba też zaznaczyć, że nie tylko trening biega, bo żeby pobiec dobry wynik w maratonie, to jest bardzo dużo aspektów, które na to wpływają. No i cóż, no mam nadzieję, że nic mi w tym nie przeszkodzi i po prostu będę mógł sprzedać to, co natrenowałem.
To już jest jakby któryś twój z kolei taki sam schemat przygotowań do tego maratonu zimowego, bo ty wcześniej biegałeś w Sewilli. Jakbyś mógł porównać odczucia po tych przygotowaniach, a po tych, po których czułeś się najlepiej, to są to podobne odczucia? Podobnie się czujesz? Czujesz, że jesteś w takiej formie, jak byłeś wtedy, gdy biłeś swój rekord życiowy?
Też zawsze z Albuquerque zjeżdżałem zazwyczaj do Monte Gordo, tam biegałem te swoje ostatnie szlify. No w tym momencie, w tych przygotowaniach miałem trochę zaburzony ten okres w tym Monte Gordo, no bo też ta infekcja, o której też pisałem, mi się przydarzyła. Musiałem gdzieś tam brać pod uwagę swoje samopoczucie, nakładać trochę to na trening, w sensie no nie robić zbyt wiele, żeby ta regeneracja po prostu nie była zaburzona. Ale wyrabiałem się na prędkościach, w sensie robiłem to, co było zaplanowane. Te wartości, które chciałem uzyskać, no uzyskiwałem, więc może to samopoczucie przez półtora tygodnia czy przez tydzień było gorsze, no ale mam głęboką nadzieję, że to nie zaburzy gdzieś tam tej mojej energetyki przede wszystkim na biegu, bo to jest najważniejsze.
I że będę po prostu w 100% w niedzielę gotowy na bieganie. Też zaznaczyłeś tutaj, jestem też 40 na liście startowej. Do ścisłej elity zabrakło mi 42 sekundy, bo do 2:08:00 była ścisła elita, więc na pewno będę miał z kim biegać. Po to tu przyjechałem, żeby mieć z kim biegać i no to jest najważniejsze też w maratonie, żeby przede wszystkim była ta grupa. No my zazwyczaj nie mamy baloników, które lecą przed nami, więc musimy sobie z tym radzić. No a takie biegi jak Walencja czy Sewilla, no to pod tym kątem są najlepsze w Europie.
Tu no, zjeżdża się cała śmietanka właśnie po to, żeby biec w grupie, ale no, zdarza się tak, co jest też dziwne i często się kibice dziwią, że człowiek przyjeżdża na taki bieg i ma na twoim poziomie problem, bo czasem nie ma grupy, bo grupa biegnie trochę szybciej albo trochę wolniej. Ty na dwie doby przed startem planujesz w razie czego ryzykować i biec z grupą, gdyby ona biegła szybciej.
Wiesz co, poziom na świecie w tym momencie już jest taki, że tutaj nie będzie innej grupy. Tu będzie jedna grupa. Nie mówię o tej, która biegnie na samym przodzie, no bo to są zawodnicy, którzy będą biegać w granicach rekordu tej trasy, a rekord trasy jest bodajże 2:03, tak? Ja mówię o takiej grupie, która leci w przedziale 2:6:30, 2:8, bo to jest taki przedział i innej po prostu grupy nie będzie. Albo zaczepiasz się i jedziesz z nimi i wytrzymujesz to jak najdłużej, albo po prostu cię nie ma, biegniesz sam, bo później biegnąc w takiej grupie, to mogę powiedzieć na przykładzie chociażby biegów w Sewilli, oglądając się do tyłu nie ma nikogo, więc no tutaj nie mamy, ja nie mam wyboru, ja po prostu muszę zacząć odważnie, muszę zacząć na pewno szybciej niż mój rekord życiowy, no i próbować z tego wybiegać jak najlepszy wynik. No taki jest cel. Jeszcze jutro przeanalizuję sobie dokładnie osoby, które są bardzo zbliżone do moich rekordów życiowych, do mojego rekordu życiowego. No i będę sobie po prostu patrzył też, co te osoby robią. I też no, tych scenariuszy może być tyle, że nie jesteśmy w stanie wszystkiego przewidzieć, więc lepiej skupić się na sobie, na swoim samopoczuciu, na tym, żeby to tempo starać się utrzymywać. No i też wiadomo, no patrzeć, jak się człowiek czuje, no bo też nie przyjechałem tutaj po to, żeby biegać 2:12, przyjechałem tu biegać znacznie szybciej, no i też będę na bieżąco podejmował decyzję, jak po prostu będę się czuł źle, czy jak będę się czuł dobrze, czy przyspieszać, więc po prostu, no nie wiem, to jest maraton, wszystko się może wydarzyć.
No i będę robił wszystko, żeby pobiec jak najlepiej.
Jesteśmy przekonani. Na koniec chciałbym cię zapytać, bo jak byłeś w podcaście i opowiadałeś o swoim treningu maratońskim, to tam powiedziałeś taką śmieszną sytuację, że ty jesteś przygotowany na to, że tych kubeczków z wodą się nie chwyci na początku i spisujesz to już trochę na straty. Tak było w Sewilli, która jest mega szybkim maratonem, ale jednak mniejszym od Walencji. Ty też spisujesz tu trochę na straty kilka punktów z płynami i może się okazać, że nie weźmiesz swojej butelki i masz zapasowe żele w spodenkach.
Jasne, dokładnie tak jest. Wiesz co, na 5. kilometrze to nawet nie planuję brać swojej butelki, bo szkoda czasu i to też jest bardzo, no dobrze, że o tym mówisz, bo na tych prędkościach powiedzmy po te 3:01 nawet takie głupie, zbyt długie picie z butelki jest to potem następstwem, że łapiesz 3000 gdzieś tam w 3,6, 3,7, to już jest strata i to duża, biorąc pod uwagę całość, więc ja już na tym 5. kilometrze jakby minimalizuję to, że mogę mieć jakąkolwiek stratę, wyciągam swojego żela, go jem, nie zastanawiam się, bo to też jest ryzyko kontuzji, bo wszyscy wtedy łapią te bidony, to jest naprawdę hardcore. Na 10. jest podobnie, ale już 10. bardziej tak troszeczkę bardziej przerzedza tych ludzi, ale też dodatkowo, mimo tego, że mam picie rozrobione i dokładnie praktycznie mógłbym korzystać tylko i wyłącznie z tego picia, które mam w bidonie, to na 3-4 punktach mam jeszcze dodatkowo żel w sytuacji takiej, gdyby na przykład to moje picie się zepsuło, bo też musimy je rozrobić dzień wcześniej, musimy je rozrobić wieczorem, więc do rana różnie z tym bywa. I też no chociażby dlatego jakbym, nie wiem, jednego nie złapał i się nie napił, no to wtedy mogę złapać kolejny i nie wiem, uzupełnić sobie te węglowodany, więc no oprócz tego, że mam jeszcze to rozrobione to picie, to jeszcze mam na bidonach, na niektórych punktach żele dodatkowe. Oczywiście jeszcze w kieszeni dodatkowe dwa, więc no jestem ubezpieczony na różne <laughs> scenariusze i po prostu, no jak to się mówi, lepiej mieć więcej niż miałoby ci zabraknąć.
Powiem ci tak, wydaje mi się, że ktoś tak profesjonalnie podchodzący i zabezpieczający się na każdy scenariusz, to jest ktoś, kto ma naprawdę duże papiery na to, żeby pobiec ten swój rekord życiowy, ale też rekord Polski i trzymam kciuki za to, żebyśmy się na niebieskim dywanie za 2 dni spotkali z uśmiechami szerokimi, żebyś pobił przy okazji życiowy rekord i rekord krajowy. Tam Heniu będzie pewnie trochę płakał na mecie, ale będziemy się na pewno wszyscy cieszyć, że wreszcie odświeżyłeś tabelę. Dzięki wielkie i trzymam kciuki za start.
Dzięki wielkie i cóż, no będę robił wszystko, co w mojej mocy.